Witam Was w kolejnym odcinku Wiklinowego Koszyka Pełnego Kultury. Tym razem chciałem Wam zaprezentować film Stoker koreańskiego reżysera Chan-wook Parka. Jeśli jeszcze nie znacie tego reżysera, to gorąco za- zapraszam do zapoznania się z nim. I proponuję na początek właśnie film Stoker, który został nakręcony w Stanach Zjednoczonych. Jest to dobry wstęp do jego twórczości. Chan-wook Park zaczął reżyserowanie filmów w latach dziewięćdziesiątych. Mimo to uważam go za już jednego z najlepszych reżyserów światowych. Na pewno jest on jednym z najbardziej oryginalnych, przewrotnych i szalonych twórców. Poprzednie jego filmy przed Stokerem były kręcone w Korei Południowej. Są to już zupełnie odjechane i szalone obrazy. Ale jeśli lubicie takie kino, to was gorąco zachęcam. Chan-wook Parka mógłbym trochę przyrównać do Quentina Tarantino. Jak Quentin Tarantino lubuje się w przemocy i sprawia, że przemoc, śmierć stają się dobrą zabawą, tak z kolei Chan-wook Park bardzo estetyzuje przemoc, śmierć i sprawia, że to staje się po prostu piękne. Mniej więcej taki jest też Stoker. Mimo że jest filmem bardzo brutalnym, epatującym prze-, przemocą, o raczej mrocznych sprawach, to jest niesłychanie piękny i estetyczny, wręcz, wręcz liryczny. Zresztą wszystko tu jest powierzchownie bardzo ładne. No, mamy do czynienia z amerykańską klasą wyższą, elegancka posiadłość, bohaterowie o bardzo dobrych manierach, kulturalni, mówiący wykwintną francuz-, francuszczyzną. Ale za tym wszystkim kryje się świat zwierząt, tak? Świat przedstawiony w Stokerze to świat zwierząt. Bohaterowie niczym bestie są, są, są miotane pierwotnymi instynktami śmierci, czyli zabijania i, i seksu. No i nie opierają się tym instynktom. To jest w nich i to pcha ich i determinuje ich działanie. Gdyby Zygmunt Freud oglądał ten film, aż zacierałby ręce z radości, Bo to po prostu sztandarowy przykład dla jego niektórych teorii. Ale nie spłycajmy tego filmu tylko do Freuda, bo jest on niesłychanie dobry. Jest, jest między innymi świetnym filmem o dorastaniu, bardzo przewrotnym filmem o dorastaniu. Główna bohaterka India kończy osiemnaście lat. No i zobaczymy, obserwujemy, jak właśnie z niewinnej dziewczyny zamienia się w niezależną, bardzo zmysłową, ale też niesłychanie niebezpieczną kobietę. No i zaczynają się, zaczynają się emocje, zaczyna się seks, a co za tym idzie śmierć. Chyba mm, jest to jeden z najlepszych przykładów filmów, dobrego filmu, gdzie miłość, seks jest tak związana z śmiercią i z przemocą. Po prostu tutaj jedno w zasadzie równa się drugie. W ogóle film jest niesłychanie zmysłowy, pełen erotycznej atmosfery. I zostało to świetnie rozwiązane. W poprzednim odcinku omawiałem pięćdziesiąt twarzy Greya, gdzie było patowanie golizną, ale film był pruderyjny i w dodatku o seksie nie mówił nic. Tak tutaj scen stricte erotycznych mamy bardzo mało, a po prostu seksu jest tyle, że, że, że nazwałbym wręcz ten film w pewnym sensie filmem erotycznym. Pożądanie, zmysłowość buzują tu bardzo. Chciałem zwrócić waszą uwagę na dwie sceny. Scena przy pianinie oraz scena zawiązywania butów. Powaliły mnie te sceny, bo mimo że w zasadzie nic się nie dzieje, to według mnie są to jedne z najlepszych erotycznych scen w historii kina. Wszystko zostało rozegrane między wierszami, ale tak, że mnie ciary przechodzą po plecach za każdym razem, jak oglądam ten film w tych momentach. No i brawo. Brawo panie Chan-wook Park, bo wielu próbuje się mierzyć z tematem zmysłowości. Bardzo rzadko się udaje, a to, w jaki sposób zostało to zrobione, to genialne.